Siema, siema. Boże, tragedia, co ja mam z mordą. Sorry, że jestem no make-up, ale szczerze mówiąc, mi się nie chciało go robić. Poza tym dopiero co wstałam, serio, dopiero co wstałam i mam straszną alergię, oczy mam takie swędzące i jeszcze do tego mam sierść w oku żula. No, ale wiecie, nie mam takich, jest nawet nieźle, bo nie mam takich typowych pryszczy, no w sumie tu mam trochę, ale takich dużych tu nie mam. Nie, no dobra, trochę mam, ale i tak nie jest najgorzej z moją mordą, jeśli chodzi o pryszcze. I patrzcie, dzień dobry, z kim ja tutaj sobie jestem? Maluszek, on już jest po śniadanku oczywiście. I dzisiaj ogólnie przychodzę do Was z takim luźnym vlogiem. Luźnym, dawno w sumie nie było takiego typowego vloga. Ostatnio nagrywałam raczej takie też luźne, oczywiście, bo ja zawsze nagrywam luźne filmy, ale bardziej zaplanowane jednak mimo wszystko. Żul teraz strasznie linieje, nawet nie wiem, czy nie widzicie po jego buźce. Wczoraj mu wyciągałam, na Instastory pokazywałam sierść i ma teraz takie schody jakby. Patrzcie, widzicie, tu ma taką oddziałkę troszeczkę tej sierści, no nie wiem, na łóżkach też mu strasznie lnieje. No i ja to czuję, bo ja mam wszędzie tą sierść jego. I w ogóle pokażę Wam, jak już jestem tutaj przy tej komodzie. Wczoraj byłam na zakupach z mamą, chyba spożywczych, wczoraj, tak to było, tak. I patrzcie, co mam. Widzicie, moje uzależnienie od chałwy to jest po prostu, no, poziom hard. I ja zjadłam wszystkie te chałwy, ja potrafiłam zjeść takie małe paczki 2-3 dziennie. Więc tym razem postawiłam, patrzcie, będę testowała taki cały pojemniczek z chałwunią. No, mega, a z takiego pojemniczka się je jeszcze łatwiej, fajniej się je z takiego pojemniczka. Ja to zjem naraz, słuchajcie, to jest niemożliwe, naprawdę. Ja chałwy mam tak, że ja po prostu jem tego nie wiadomo ile. I tutaj jeszcze taki pojemniczek z chałwą. Nie wiem, które będą lepsze. To wygląda na takie bardziej pulchne, więc może to będzie. Ale nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Obydwie kupione w Auchanie, tam był duży wybór. Jeszcze dwa takie rogale. W ogóle co to jest za zdzierstwo? One kiedyś były, że były same waniliowe, że nie było w ogóle czekolady, a teraz są tylko te połowiczne. Więc wzięłam sobie, bo ja takie na rurce zajadam. Widzicie to? To są żelunie, po prostu żelki mojego dzieciństwa i ogólnie te zozole, ja właśnie, to się nadal nazywa zozole? Tak. Ja właśnie lubię te, takie zobaczcie, nie te takie kwaśne, w sensie one też są dobre, ale te uważam, że są o wiele, wiele lepsze. Teraz słuchajcie, muszę iść sobie zrobić śniadanko, w sensie muszę. Ja jestem ostatnio uzależniona od płatków z mlekiem, mówiłam Wam o tym. Po prostu cały czas jem płatki z mlekiem, chałwę i Oreo z mlekiem, to jest moje jedzenie ostatnio cały czas. No i naprawdę mam coś takiego, że ja jestem w stanie wstać z łóżka z tą myślą, że zaraz idę zjeść płatki z mlekiem. To mnie motywuje. Pójdę właśnie sobie teraz zrobić. Ja sobie podgrzewam lekko to mleko i po prostu wsypuję płatki. Moje ulubione są te takie Cini Minis, ale w sumie podróby też są dobre i zaraz Wam pokażę, co wczoraj wzięłam na zakupach. Zaraz Wam pokażę, po prostu ja padłam, jak to wzięłam. Dobra, proszę bardzo, tutaj mamy moje śniadanko.
Płateczki z mlekiem, o, mega. I jak jest tak, wiecie, dość chłodno, to ja sobie podgrzewam to mleko i zawsze jest tak. Pytania, czy najpierw płatki, czy mleko? No ja robię według mnie to najbardziej prawidłowo, jak się da. Czyli jeżeli mam mleko, chcę podgrzać, najpierw mleko, później płatki, no bo kto normalny, nie wiem, wkłada mleko z płatkami do mikrofali, przecież to wszystko się później zrobi taką kupą. A jeżeli chcę zimne mleko, no to najpierw płatki, później mleko, jelo, no i tyle. Ale chciałam wam pokazać, co wczoraj właśnie z mamą wzięłam na zakupach, jak byłam. Patrzcie. Jedna taka wielka paka, słuchajcie, to ma kilogram. To ma kilogram. I druga. Dwie takie paki. To są jakieś podróby tych takich Cini Minis, ale słuchajcie, ważne, że są płatki, jest cynamon, jest cukier i to wszystko smakuje tak samo, a nawet jak nie tak samo, to też dobrze, więc będę miała wyżerę. I wiecie co? Nie pamiętam, ile to kosztowało dokładnie, ale było tanie. Kosztował taki jeden wór mniej niż dychę. Mniej niż dychę. A, tak dla porównania, Cini Minis, takie, nie wiem ile tam oni mają gramów, 300, 400, to kosztuje jakieś 6 zł, więc to się totalnie nie opłaca. A jeszcze ja tutaj, co mam teraz w misji, też jest jakaś podróba, ale akurat to jest, bym powiedziała, że lepsze, bo jest takie jeszcze bardziej cynamonowe. Z Biedry, to też kosztuje po kilka złotych za jakąś mini paczuszkę, więc naprawdę, kurde, to jest taka oszczędność. Ja teraz wchrzaniam tyle tych płatków, że ja jedną taką, wiecie, mniejszą paczkę sklepową mam na 2 dni tak naprawdę. Między Jolene a Żulikiem jest różnie. Może jest troszeczkę lepiej niż to było <laughs> na samym początku. Ale ja jej właśnie nie przynoszę tutaj w euforii, wiecie, w sensie moja mama ją sobie teraz tutaj przyprowadziła. Ona była spokojna, ale jak ona zobaczyła Żula, to po prostu, wiecie, ona tam miski jego oczywiście musi skontrolować, ale zobaczcie, jak ona już jest duża. No, wody się napije od Żuliczka. Żulik jest taki bardzo w stosunku do niej ciekawski, miły, nie boi się, ale się wkurza. No to się dziwić, jak pies łapą go łapie, szturcha, podgryza i tak dalej. No, zdarzało się, że ona mu nawet trochę sierści wyrwała, co no jakby dla mnie jest niedopuszczalne, ale ona tak, ona wie, że teoretycznie nie może do niego jakoś tam, wiecie, nie wiadomo jak, bo ja przecież jej to mówię cały czas i tak dalej, ale są momenty, że ona po prostu chce bardzo do niego, ale nie wie, jak wyżyć tą energię i na przykład, wiecie, gryzie jakiś dywan czy coś. No zaraz zobaczcie, jak ona do niego podejdzie, to jest standard, ja bardzo pilnuję. O, żulik tu przyszedł. Próbowałam robić coś takiego, że no kurde, <laughs> zostaw mi nogę. Że za każdym razem, kiedy ona jakoś tam do niego się bardziej zbliży i tak dalej, po prostu wyprowadzać ją z pokoju. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Żul już jest na momencie, że się... On... Patrzcie, ten pies to jest jakiś naprawdę... Nie no, on się po prostu... Znaczy nie boi się, wkurza się. On nie jest, widzicie, wystraszony. Jest po prostu wkurzony. Chciałabym, żeby ją tak, nie wiem, raz porządnie ugryzł, bo ona by się wtedy nauczyła. Robiłam właśnie tak, że jak się zachowywała źle, to ją po prostu z pokoju wynosiłam. I później dopiero przyprowadzałam, jak była obojętna dla żula, to spoko. I niby próbowałam nagradzać za obojętność, ale słuchajcie, to ciężko tak. Ciężko z takim gamoniem, który ma tyle energii.
Patrzcie, ona ma tyle energii, że jest taka pobudzona tym, że on tam jest w tej kuwecie. Widzicie, widzicie? Nie może sobie poradzić z tą całą energią. Ale nie szczekaj, bo się wystraszy żulik, jak będziesz szczekać. O. Widzicie, on się nie boi, bo on do niej normalnie przychodzi, on jest ciekawski, ale ona go po prostu wkurza. No patrzcie, co to jest w ogóle za pies. Nie, nie rób mu tak, bo on się zaraz zacznie ciebie bać. Żulik jest akurat bardzo wyrozumiały pod tym kątem. I taki jest, wiecie, że chętnie podejdzie, mimo to, że ona go tam raz łapą walnie mocniej, to on i tak później podejdzie. Ty, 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 chcesz go tam złapać zębami. Nie ma takiej możliwości, bo ja wiem, jakie ty masz ostre te zęby. Patrzcie, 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 patrzcie. Żul sobie tam leży wychillowany, rozłożony, a pies się tam wpakował do niego. O nie. O nie. Cicho, cicho. Ale tym ogonem merda, ona się strasznie cieszy, ale ona... Właściwie mam wrażenie, że nie potrafi tak do niego podejść. Chodź tutaj, chodź. Z jednej strony wie, że nie może, bo ja jej to mówię. Patrzcie, zaklinowała się. Nie, zaraz, zaraz go kłapnie. Ona tak robi, że tak nagle łapie tymi zębami, a dla tego królika to może być bardzo bolesne, bo dla mnie nawet jest. Ty, głupku jeden, niedobry, jak się zachowujesz? I słuchajcie, tutaj muszę przy nich siedzieć, żeby pilnować, ale chciałam wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Ogłaszałam już to na Instagramie, na Instastory, ale stwierdziłam, że tutaj też powiem w ramach tego, że to jest taki, ojejku, luźny vlog. Nie, ja z tym psem, słuchajcie, nie dam rady. Idę z nią na łóżko, może chwilę przynajmniej będziemy mieć czasu, żeby tutaj do was pogadać. Chciałam wam powiedzieć, że no na pewno wiecie o tej operacji żulika, którą planujemy, wyszycia kanałów słuchowych, no bo ma tą cały czas zalegającą tam ropę i tak dalej i po prostu kolejne zapalenia uszu, kolejne antybiotyki bardzo go wyniszczają, bo już nawet z tą wagą ma teraz duży problem. I ja mu zrobiłam badania przed tą operacją, które okazały się, no, że wyszły nie za dobrze, więc suplementowałam mu tam tą wątrobę i teraz będziemy musieli powtórzyć badania, no i zabierać się do tej operacji, żeby uniknąć kolejnego <laughs> zapalenia. Ja przez ostatni miesiąc, generalnie, tak jak Wam mówiłam, znaczy półtora miesiąca mniej więcej, miałam strasznie duże wydatki, rzędu około 10 tysięcy, chyba nigdy jeszcze nie miałam takich wydatków naraz. I po prostu, szczerze mówiąc, trochę zbankrutowałam. Miałam bardzo różnie z tymi pieniędzmi, bo no, mając takie niestałe, takie różne źródło zarobku, wiecie, to po prostu czasem mam fajnie, że mogę sobie pozwolić na różne rzeczy, a czasem mam tak, że no właśnie nie mam. Zwłaszcza, że tutaj no musiałam wydać naprawdę grube tysiące, przede wszystkim właśnie na naprawę samochodu, też u Żulika były te różne badania i tak dalej. No i też 3000... Oła, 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 oła!
3000 na coś, o czym w sumie rodzice mi zakazali mówić, na co, no w każdym razie też tak pechowo dosyć. No i po prostu tak wyszło. I dużo osób mi pisało, żebym... O, wtycka mnie ugryzła. Żebym spróbowała, żebym założyła zbiórkę. Zrobiła taką zrzutkę na tą operację. O! Ten pies jest jakiś naprawdę... Nie, o, ale ona mnie gryzie strasznie mocno. Ała! Miałam takie sceptyczne nastawienie do tego. Mówię tak, będę się czuła dziwnie, robiąc taką zbiórkę. Fakt, że zawsze starałam się pomagać, jeżeli czy to były właśnie jakieś takie prywatne, nawet wiecie, piątakiem, żeby rzucić, czy to fundacyjne, nie, czy to fundacyjne, czy prywatne, czy właśnie jakieś tam konkretne na leczenie i tak dalej. Zawsze się starałam pomóc, więc stwierdziłam, że kurczę, z drugiej strony wszystko jest dla ludzi, też nawet z moją mamą to obgadałam. A ona mówi, że no jakby czemu nie? I tak podchodzę do tego, że wyliczyłam sobie i te koszty będą duże, bo to są i leki, i sama operacja, i później wizyty codzienne, i badania jeszcze przed tym. I to tak wyliczyłam, że no może wyjść około 2,5 tysiąca złotych, więc naprawdę spore koszty. No ale stwierdziłam, że dobra, spróbuję zrobić tą zbiórkę i oczywiście mówię Wam o niej, no bo fajnie by było, jakby ktoś z Was nas pomógł, ale nie mówię tego w kontekście, że ja tutaj kogokolwiek namawiam. Nie, bo ja wiem, że są ludzie, którzy bardziej potrzebują po takiej pomocy. Ja zachęcam Was właśnie, żebyście bardziej pomagali im. Czyli jeżeli na przykład macie piątaka luźnego i się wahacie, czy wpłacić go na naszą zbiórkę, czy kogoś, kto jest bardziej potrzebujący, to wpłaćcie to tej osobie. Ja Was wręcz do tego namawiam, ale jeżeli chcielibyście po prostu pomóc, mówię, dobra, wszystko jest dla ludzi, to jest taka możliwość. Będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna i bardzo z góry dziękuję wszystkim osobom. Mówię, dziwnie się z tym czuję, ale znowu na Insta mi pisaliście, że nie, no ludzie zbierają nawet na takie rzeczy jak jakiś sprzęt, aparat, coś tam, to nawet tak dla siebie. Więc no w sumie rzeczywiście może czemu by nie skorzystać z tej opcji. Już kilka osób nam pomogło i naprawdę jestem im wdzięczna. Jeżeli to oglądacie, to bardzo, bardzo Wam dziękuję. W sumie to razem z Żulikiem oczywiście dziękujemy. Ja Wam zostawię link do tej zbiórki w opisie. Ja nie mogę z tymi zwierzakami, naprawdę jest kocioł. No i to w sumie tyle ode mnie w tej sprawie. Tak Wam chciałam powiedzieć, przekazać. Jeszcze w ogóle powiem Wam, że nie wiem, mówiłam Wam na pewno, że miałam mieć szczepienie ustalone na chyba ten najbliższy weekend, czyli 20 tam chyba drugi, na wiadomo co, wirusa i niestety przełożyli mi o 2 tygodnie i dopiero będę miała 5 chyba czerwca jakoś tak, więc strasznie dziwne, ale chyba przez to, że szczepionki tam zabrakło, coś tam, coś tam, a ja chciałam tą jednodawkową, bo no w sumie raz pojadę i tyle. Ona mi się uczepiła nogi.
I nie wiem, ała, ała, ale gryzie, ale gryzie. Chciałam wam też powiedzieć, że nie, ja muszę wejść na fotel, żeby jej nie dawać tych nóg, bo naprawdę to strasznie boli. I urosły teraz takie te mleczaki, ale są tak ostre, że naprawdę strasznie to boli. Ale chciałam wam powiedzieć też o fajnym wydarzeniu, które było w sumie już, bo myślałam, że może tego vloga nagram wcześniej i wam je zapowiem, ale nie, zapowiadałam wam na Instastory dwukrotnie o live'ie z Karoliną, tą Karoliną, która mi ustalała plan pielęgnacji mordy i tak dalej. Ona też się zajmuje właśnie makijażem i pielęgnacją, makijażem i tak dalej. I widziała mój film o tym codziennym makijażu, co wam wrzuciłam. I zaproponowała, żebyśmy zrobiły wspólnie takiego live'a, gdzie ona mi tam będzie dawała jakieś triki makijażowe i tak jakby taką lekcję online makijażu w sumie z tego wyszła. Patrzcie, jak leży. Więc serio super i właśnie dużo osób, które oglądały, też mówiły, że mega dużo rzeczy się dowiedziały i ja sama się dowiedziałam bardzo dużo i to było tak fajne, tak fajnie mi to minęło. Naprawdę bardzo ładny make-up, w sumie na Insta wrzuciłam później zdjęcie w tym make-upie. Taki w sumie delikatny, tu chodziło w sumie o taki właśnie makijaż dla nastolatki, więc no idealnie, naprawdę i o przygotowaniu też serii pod makijaż. No i na pewno to nie będzie ostatni live, więc zapraszam Was właśnie, na pewno na Instagramie będę informowała, bo tam wiecie, będę po prostu szybko mogła Wam dać info. My robiliśmy go w poniedziałek wieczorem, ale no sama Karolina powiedziała, że to na pewno nie ostatni i jeżeli też tam macie jakieś propozycje, co byście chcieli na takich live'ach jeszcze naszych wspólnych zobaczyć, to dawajcie znać. To jest serio, serio bardzo fajna sprawa. I cieszę się, że miałam możliwość w ogóle wzięcia udziału w czymś takim, bo nigdy wcześniej nie robiłam takiego live'a, że wiecie, zaplanowanego i tak dalej. Jeszcze z taką osobą, która no, jest jakby specjalistą w tej dziedzinie. No wiecie, o co chodzi. Naprawdę bardzo fajnie, cieszę się, że miałam taką możliwość, więc dzięki Karolina jeszcze raz, jak to oglądasz, bo naprawdę było super. Patrzcie, jaka przyszła do Jolinki koleżanka, właściwie to kuzynka. No sorry za te roboty tam w tle, mam nadzieję, że nie słychać jakoś bardzo. Patrzcie, to są te duże miski, które wam pokazywałam w ostatnim haulu zakupowym i już sobie daję z nich radę. Tej Ruby. Ruby jest troszkę zazdrosna, albo takie ma różne emocje. Chodź, proszę. Proszę. No ma taką słodką grzyweczkę. <laughs> Uszkę jak żulik. A ta, proszę bardzo, wcina. O, już zjadłaś całą karmę? Zjadłaś, ale ona się bardzo cieszy ze spotkania z nią, serio. Chodźcie, chodźcie, pójdziemy tam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Czekajcie, muszę zmniejszyć światłość. Dobra, teraz jest git. No, widzicie, widzicie, jak ona się cieszy? Chodźcie, chodźcie dziewczyny. Mam tutaj coś dla was. Proszę. Chodź, Jolene. Co ty boisz się? Przecież ty tak się cieszysz. Masz, Rubinka, czekaj. A zrobisz siad? Super! Pięknie! Ja, to jest taka dzicz, jak jej daję. Rubinka tak ładnie bierze, a ta to w ogóle się rzuca jakoś. Weźmiemy teraz takie przysmaki. To są takie mini kosteczki z łososia chyba. I są takie malutkie, więc dla niej dobre. Chodźcie, pójdziemy tam na trawę.
Chodźcie! Chodźcie tu, szybko! Ło, ale biegają. Ale fajowo. Czekajcie, wezmę troszeczkę. Już dostajecie. O ja! Au, au, ale mnie pogryzła. Ruby tak delikatnie to pewnie weźmie, a tamta? Nie, nie smakuje ci z łososiem? Nie lubisz? O, przecież to jest jakaś dzicz. Serio. No, idź za nią. Idź za nią szybciutko. <laughs> Chodź, Jolene, chodź. Siad? No zrób siad. O nie, jedno ci chciałam dać. Proszę, Ruby. No smakowało ci, przed chwilką jadłaś. Chodź. O! Nie rzucaj się, naprawdę nie jesteś głodzonym przecież psem. Zachowujesz się, jakbyś była. Może będziecie razem biegały za tym, jak wam coś rzucę. <laughs> Nikt oczywiście nie biega. <laughs> Dobra, okej. A może piłka? Może piłka wam się spodoba. Chodź, Jolene. Chodź, Ruby. Chodźcie. Piłkę? Lubicie piłkę? Ruby! Chodź! Chodź! Ale ty jest grzeczny pies, kurde. Patrz, chcesz piłkę? O, wiecie, ona biega za piłką. Może ta też się trochę ruszy do piłki. Dzięki niej. <laughs> Ona jest szczęśliwa. <laughs> Ona nie wie, co się dzieje. A właśnie, jak się cieszy, jak się cieszy. <laughs> Podmuch wiatru ją wywalił. Ja nie mogę, jakie szaleństwo. Jakie szaleństwo. Siad? Tak, dobrze. I już, już, oddaj mi, oddaj mi. To jest jakaś walka o przetrwanie, jak chcę jej dać jedną kostkę, ona bierze z 10. Dobra, słuchajcie, ja wróciłam do pokoju, mam sporo jeszcze pracy, ale patrzcie, sobie wzięłam lodzika, mega dobry. I jeszcze sobie wzięłam, czekajcie, muszę go jakoś położyć, taki jogurcik, nie wiem, jak to się tam nazywa, zapomniałam. No ale dobry, taki pudding. Więc sobie zaraz zjem, żul tutaj, patrzcie, siedzi. <laughs> I no ja się zabieram za montowanie i tak dalej, co tutaj mam do zrobienia. Patrzcie, po kogo ja tu przyjechałam do szkoły. Gdzie on jest, skubany? Wchodź! No wchodź, siadaj.
Siema.
Siema. <laughs>
Gdzie ja jadę?
Do nas.
Serio?
Ale szybko, szybko, bo tam ktoś chce też jechać. Dobra. Patrz, przywitaj się lepiej, bo vloga nagrywamy. <laughs> To jest Oliwier, dawno go chyba nie widzieliście. Powiedz mi, jak jechać, jak ja mam dojechać teraz do nas, do domu?
Teraz?
No.
Prosto chyba. W prawo chyba.
Ja ostatnio jestem strasznym pożeraczem lodów i zrobiłam sobie takie z coli, już co prawda zjadłam prawie całego, ale miałam takie jakąś fazę, kurde, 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 lody z coli i zrobiłam i teraz po prostu codziennie ich kilka zjadam, serio. Patrzcie, leżę sobie tutaj z żuliczkiem w jego ostatnio ulubionej miejscówie i w sumie muszę się zabrać teraz za montaż, jeszcze podpisywać na kilka maili.
No i pogarnąć jakieś takie rzeczy. Więc w sumie stwierdziłam, że się z Wami już pożegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. No i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!